Jak osiągać swoje cele bez względu na wszystko i jak motywować dzieci do osiągania tych celów. Chodź na film, jeśli ten temat Cię interesuje. Cześć, dzień dobry bardzo. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem psychoterapeutą w trakcie specjalizacji, trenerem mentalnym, mediatorką i pisarką. I dzisiaj biorę na tapet temat, który po prostu uwielbiam, adoruję, ubóstwiam. Osiąganie celów, droga do sukcesu. Myślę, że to jest dobry temat, zwłaszcza teraz na początek roku. I pomysł na ten temat zrodził mi się z tego, że ostatnio zostałam zaproszona do telewizji, bo zainteresowano się moim kontentem, który tworzę i wyzwaniem, które akurat przeprowadzam na Instagramie. Tam są live'y codziennie o 6 rano. Ja wstaję i mówię i przygotowuję się. No i opowiadam między innymi o 8 obszarach bogactwa, które pozwalają dochodzić nam do celów. I pytanie, jak zadzwoniono do mnie z telewizji, to zadano takie, jak to się dzieje, że jedne osoby dochodzą do swoich celów, a drugie gdzieś tam po drodze się potykają, chociaż mają talenty, zdolności, umiejętności, no i nic z tego nie wychodzi. To, co ja Ci dzisiaj powiem, jest prawdziwym game changerem. Jeśli zaimplementujesz tę wiedzę do swojego umysłu, do swojej świadomości, jeśli masz dzieci i tak będziesz dzieci motywować, to naprawdę i Ty, i Twoje dzieci jesteście w stanie osiągać swoje cele. Moim zdaniem bardzo dużo, i już zacznę od tego, złego robi szkoła. Ja nie wiem, czy Ty to widzisz, jeśli masz dzieci, czy u siebie to widzisz, wiele osób ma traumy po szkole, mamy wrzesień, początek roku, że ta szkoła w dzieciach zabija potencjał, kreatywność. Idzie dziecko wesołe do szkoły, wiele pasji, talentów rozwijało jeszcze w przedszkolu, miało chęci, a nagle idzie i tam jest gdzieś punktowane, są stawiane oceny, no niby opisowe w pierwszych latach, ale tak naprawdę też jest oceniane i zawsze to, co jej nie wychodzi temu dziecku, w sensie na sprawdzianie, na klasówce, na teście, jest podkreślane na czerwono, tym kolorem krwi. Dlaczego w ogóle czerwonym? Ja się pytam dlaczego? Dlaczego nie zielonym? Dlaczego nie takim kolorem jak moja sukienka dzisiaj, żeby wlać spokój w serce dziecka? Dlaczego są tylko wywalane na wierzch, że tak powiem, i podkreślane te złe strony, a nie ma skupienia na tych dobrych stronach? No i takie dziecko uczy się z biegiem czasu, że nie ma w tym zdolności, umiejętności, talentu, nie ma sensu dalej w to brnąć. Być może Tobie też to wpojono. Błędne założenie. I ja nie wiem, dlaczego w szkole tego nie uczą, przynajmniej mnie nie uczyli i widzę teraz, no niestety, jak słyszę, co w szkole niektórzy mają, sama mam dziecko szkolne, że Nauczycielom niektórym brakuje wiedzy i edukacji. Tak, ja wiem, oni są wtłoczeni w system, oni mają swój program, ale tu potrzeba światłości, otworzenia klapek w swoim umyśle. I prawdziwym game changerem w podejściu do osiągania swoich celów, realizacji talentów, pasji, dochodzenia do czegoś w życiu. Ja nie mówię tylko do pieniędzy, ale dla kogoś pasją może być szachy. Mogą być szachy, z których nie ma pieniędzy, ale uprawia je hobbystycznie i chce tam jakieś cele osiągnąć. Podstawowym game changerem jest założenie, w jaką ty kategorię ludzi się wpisujesz. Jest taka amerykańska świetna psycholożka dzisiejszych czasów, Carol Dweck, i ona, prowadząc badania na Uniwersytecie Stanforda, zbadała grupę kilkuletnich dzieci wraz ze swoimi współpracownikami i dano tym dzieciom zadanie trudniejsze do rozwiązania i łatwiejsze. I łamigłówkę dano i też jakąś inne zadanie o niższym stopniu takiego zaangażowania. No i obserwowano te dzieci. Te dzieci wybrały prostsze zadanie. Oczywiście jakby od razu podchodząc do tego, że prościej jest lepiej i tak dalej. I ona na tej podstawie wysnuła wniosek, że wraz ze swoim zespołem, że te osoby, które biorą się za trudniejsze zadania, chociaż nie umieją, nie wiedzą, jak do tego podejść, osiągają dalekosiężne swoje cele. Bo te dzieci, które w mniejszości wzięły się za te zadania trudniejsze, to później je tam sprawdzano, monitorowano, te dzieci szły dalej. I ona podzieliła osobowości ludzkie na takie dwie kategorie. Stworzyła jakby nową kategorię osobowości ludzkich. Osoby nastawione na trwałość i osoby nastawione na rozwój. Osoby nastawione na trwałość wychodzą z założenia, że jestem jaki jestem, taka się urodziłam i nic ze sobą nie zrobię, nie zmienię. I to dotyczy moich cech charakteru, moich słabości. Krzyczę, wybucham. No przecież masz mnie tolerować, bo ja jestem taki, jaki jestem, jestem jaka jestem, taki się urodziłem i nie zmienię. Zmiana nie jest wpisana w mindset człowieka, który jest nastawiony na trwałość. To jest człowiek, który uważa, że urodził się z określonymi predyspozycjami, talentami, cechami charakteru, genami i on w zasadzie nic nie jest w stanie zrobić. Od małego nauczono go, że jak czarny kot przebiega drogę, to znaczy, że trzeba się zatrzymać i poczekać, aż inny rowerzysta, kierowca przejedzie, no bo przecież to przyniesie nieszczęście. I on ma to zaimplementowane do swojego umysłu. Od małego nauczono go, że jak on był dobry w jednym przedmiocie tylko na początku podstawówki, bo akurat może nauczyciel był dobry z tego przedmiotu, jak był i nie domagał sam z fizyki, z chemii, to on pewnie nie będzie w stanie w ogóle cokolwiek, jakkolwiek ruszyć dalej z tymi przedmiotami w swoim dorosłym życiu. Nieraz dostaję takie wiadomości od osób, że Poszłyby dzisiaj na przykład na medycynę, gdyby ktoś im błędnie nie wmówił, że jak nie umieją fizyki, to nie mają czego szukać na medycynie, chociaż miały szereg innych predyspozycji. A teraz te osoby mówią, że to pewnie była kwestia tego, że nauczyciel był nie taki i zamiast zachęcić do przedmiotu, to zniechęcał. No więc właśnie, to jest wpajanie dzieciom tego nastawienia na trwałość młodzieży i blokowanie ich przed realizacją swoich celów. Po drugiej stronie tego podziału charakterów osobowości mamy osoby nastawione na rozwój. To są osoby, które uwielbiają pokonywać trudności, wychodzić z tak zwanej strefy komfortu, brać się za zadania, które wydają im się trudne do wykonywania. No ja na przykład kiedyś nie spodziewałam się, że ja będę umiała WordPressa obsługiwać, że będę filmy na YouTubie nagrywać. Ja się bałam panicznie wystąpień publicznych. Ja byłam tak nieśmiałą osobą. No i co? Siedzę dzisiaj tutaj i mówię do Ciebie. Wstyd mnie gdzieś spalał. No ale wszystko można pokonać, wypracować w sobie. Na szczęście trafiłam na odpowiednie osoby, książki w swojej przyszłości, które sprawiły, że wyszłam poza strefę komfortu, odważyłam się i zaczęłam się brać za zadania, które były dla mnie w moim wyobrażeniu niewyobrażalne. I właśnie osoby nastawione na rozwój biorą się za to, czego im odmawiano w przeszłości, bo one wiedzą, że jeśli będą się rozwijać w danej dziedzinie, chociaż może mają trochę mniejszy talent niż inne osoby, to one sobie są w stanie daleko dojść. Liczy się suma tych nawyków, jakie sobie wypracują i które będą prowadzić ich do ich celów. Taki przykład, jaki przychodzi mi do głowy, to jest Christopher Reeve. To jest człowiek, aktor, który odtwarza Supermana postać, taki przystojny mężczyzna, znany z tej właśnie roli. Reeve spadł z konia, miał wypadek na koniu w 1995 roku i on był totalnie bezwładny, nie mógł ruszać kończynami. I lekarze powiedzieli mu, że on już nigdy nie wyjdzie z tego, że będzie prawdopodobnie do końca życia niepełnosprawny. No ale tenże Reeve tak się zawziął za siebie, nie dał sobie wtłoczyć do głowy tego przekonania i przez 5 lat rehabilitował się. On po prostu uznał, że musi do tego podejść, do odzyskiwania władzy w kończynach, jak do procesu. Stwierdził, że nauczy swój mózg nowych tutaj mechanizmów, no bo to wszystko wiadomo, tkwi w mózgu, to poruszanie naszymi kończynami, rdzeń kręgowy i tak dalej. I wiesz, że mu się to udało. On później, po 5 latach bardzo trudnej, pełnej wysiłku, rehabilitacji, zaczął ruszać kończynami. Jak widać, wszystko jest możliwe. Kolejny przykład, Pollock, taki artysta, kreator, człowiek o wielkiej wyobraźni. Przecież on od najmłodszych lat próbował różnych rzeczy, różnych form, chwytał się, imał.
On mógł mieć nieraz chwilę zwątpienia, bo mu nie wychodziło nic, ale no cóż, zaczął tworzyć w końcu takie dzieła, o których my dzisiaj mówimy i ten Pollock jest gdzieś słynny, jest znany, ale wiele lat zajęło mu dojście do tego punktu. Kobe Bryant, taki amerykański koszykarz, bardzo utytułowany zresztą, słyszałam gdzieś, jak on mówił, że ludzie nadmiernie skupiają się na dalekosiężnych celach. Owszem, cel jest ważny. Cel musi być jasno określony i sprecyzowany, do którego Ty chcesz dojść, ale Tobie potrzeba, i to mówił Kobe, że Tobie potrzeba rozkochać się w procesie, w którym jesteś. Dla niego treningi, które robił więcej razy niż inni, bo on wstawał o świcie wcześnie rano, kiedy jeszcze inni spali i trenował technikę, rzuty do kosza, jemu to zaczęło sprawiać przyjemność. On podkreślał wielokrotnie, że trzeba czerpać przyjemność z treningu. Inaczej Cię to daleko nie zaprowadzi. Nie myśleć o tym, jakie Ty będziesz sukcesy odnosić, jakie medale, trofea zdobywać, tylko rozkochać się w procesie. Tu zawsze też do głowy przychodzą mi słowa Adama Małysza. Ja byłam małyszomanką kiedyś, jak to wszystko w Polsce wybuchło, pamiętam te lata, 2004, 2005 rok i Małysz zawsze pytany, ile metrów chce skoczyć, jakie trofeum zdobyć w tych skokach narciarskich, mówił, że on się nie skupia na tym, czy on chce wygrać zawody, czy nie, on chce oddać dwa dobre skoki, czyli skupić się na swoim zadaniu. I widzisz, wiele rzeczy w życiu jest od Ciebie niezależnych. Nie masz wpływu na to, jak tam Ci się potoczy w zawodach sportowych, bo tam jest też, do końca nie masz wpływu, bo tam jest też jury, to jest wszystko ocenne, w skokach to jest też wiatr, musi podwiać. To też zależy od wielu czynników. Ja nie mam też wpływu na to, ile mi się książek posprzedaje, to znaczy mam wpływ, ale nie na wszystko mam wpływ. Dużo zależy od mojej inwencji twórczej, od tego, ile sił pracy włożę w promocję książki, ale jest wiele też czynników poza mną. Ja się skupiam codziennie, jak siadam rano o 6 do pisania książki, żeby napisać jak najlepszy materiał, żeby to było piękne, dobre, żeby czytelnikowi dać jak najwięcej wartości. I ja się rozkochałam w drodze, w tym procesie. No i za moment wydaję 8. książkę. Dzięki temu właśnie, że jestem zakochana w drodze, w procesie. Niezwykle mnie to elektryzuje i napawa radością. Wiesz, dlaczego też tak się dzieje? Bo ja się doceniam za codzienne, drobne nawyki wypracowane w tym, żeby siadać o 6 rano, stawiać sobie kawę i pracować. Bo jak ja bym sobie uznała, że a może tam jakiś mam talent do pisania, umiejętności, a może nie mam, a nie pracowałabym nad tym, nie otaczała się słowem, nie otaczała się literaturą, nie słuchała audiobooków, nie pisała codziennie, nie wyrobiła sobie nawyku pisarskiego, to guzik by z tego wszystkiego było. I też Ci powiem, że jak masz dzieci i widzisz, że one mają jakieś talenty, umiejętności, to Ty nie chwal tych dzieci za te talenty, umiejętności, bo przyjdzie w taki w końcu moment, że to dziecko uzna, Mając już trochę więcej lat, no że skoro on ma takie talenty, umiejętności, to w ogóle nie ma się po co starać i pracować, bo to wystarczy. Dziecko, jak coś mu wychodzi, widzisz, że super w sporcie mu coś idzie, że super rysunek stworzyło, że super czyta, że super cokolwiek innego robi, gotuje nawet, to ty go pochwal za to, jaką pracę wkłada w dane zadanie. To ono będzie miało wtedy motywację, żeby pracować, żeby starać się, żeby udoskonalać swój warsztat. To jest droga do celu. Ile znasz takich osób w swoim otoczeniu, z klasy może gdzieś, które były super zdolne, ale nie poszły daleko, bo uznały, ja mam takie osoby w swoim otoczeniu, znam takie osoby, bo uznały, że sam talent wystarczy. Na pewnym etapie sam talent nie wystarcza. I oczywiście łatwiej jest, kiedy dziecko jest od najmłodszych lat otoczone odpowiednią atmosferą. Jeśli chce zajmować się muzyką, łatwiej jest wtedy, jeśli się dorasta w rodzinie muzycznej. Chce być malarzem, łatwiej jest wtedy, jeśli w domu ktoś pracuje w tej dziedzinie. Chce być prawnikiem, łatwiej jest, jeśli widzi, jak ojciec czy matka też pracuje w kancelarii prawnej, bo on nasiąka tym wszystkim, jest może z czasem angażowany. Oczywiście łatwiej jest, jak tym przesiąka, jak rodzice grają w szachy, mama czy tata i dziecko też zapragnie, żeby zdobywać w tym jakieś później tytuły. Łatwiej będzie, jeśli rodzic go będzie dopingował i pokazywał, jak to się robi, tłumaczył, był przewodnikiem, nauczycielem. Widziałam, jak Sebastiana Karpiela-Bułecka, córka, gra na instrumencie, chyba na skrzypcach, gdzieś na Instagramie mi mignęło. Oczywiście, że jej będzie łatwiej iść dalej, rozwijać się muzycznie, jeśli ona zechce, bo ma ojca muzyka, bo jest otoczona muzyką. Zresztą w górach ta muzyka góralska cały czas jest tam słyszalna, więc łatwiej jest tam być muzykiem, tak samo jak łatwiej jest być skoczkiem narciarskim, gdy się urodziło i wychowało w tamtych terenach. Wierz mi, że wiele rzeczy możesz sobie nawykami wypracować i dojść do swoich celów, jeśli nie urodziłeś się w odpowiednim miejscu, czy nawet w rodzinie. Jeśli potrzebujesz więcej narzędzi, aby się zabrać za budowanie nawyków, abym pomogła Ci skupić się na celu, który Ty chcesz osiągnąć, na drodze, którą masz pokonać, to polecam Ci serdecznie moją książkę Małe rytuały, które znacznie podwyższają jakość życia. Wiem, że ta książka jest pomocna. Dzięki tej książce wiem, że osoby pozakładały na przykład profile bookstagramowe na Instagramie i zajmują się promocją i czytelnictwa, recenzowaniem książek. Na tym się przecież zarabia. Wiem, że są mamy, które dzięki tej książce zajęły się rękodziełem i założyły, rozwinęły firmy. Wiem, że są osoby, które dzięki tej książce zaczęły biegać, zdrowiej się odżywiać, zrzuciły nadprogramowe kilogramy. Mi to, co zapisałam w tej książce, bardzo pomaga na co dzień i doprowadziło mnie do tego miejsca, w którym dzisiaj jestem i mogę do Ciebie mówić. Więc bardzo Ci serdecznie polecam.
O turbonawykach. Książka jest teraz w 30% promocji, kosztuje 62 zł zamiast 89, więc łap, łap, łap tą świetną promocję, bo to są cud, miód, orzeszki. Ale także inne moje książki są też w promocji. Wszystkie są 30% przecenione, więc korzystaj. To jest jesienne turbo doładowanie dla związków książka, ta też o nawykach dla związków. To już pokazywałam, o pewności siebie, o poczuciu własnej wartości, o pokonywaniu traum, o szacunku, pewności siebie, takich budowaniu relacji z klasą, też trochę o savoir-vivre, więc polecam Ci tę książkę. No i w końcu moja powieść, Hiszpański Brat. Wokół tej książki będzie się trochę jeszcze działo. <laughs> Będą powieści kolejne, więc polecam Ci uwadze tę książkę. Wszystkie są minus 30% promocji, więc korzystaj. I to tyle w dzisiejszym filmie. Ja Ci życzę cudownego rozwoju i skupienia się na drodze, rozkochania się w tej drodze, a nie na jakichś dalekosiężnych tylko i wyłącznie celach. Kochaj swoją drogę. Do zobaczenia w kolejnym filmie i dziękuję za uwagę. Pa!